Siemano, z tej strony raflman, a w tym odcinku chcę wam pokazać serwer CraftCube, żeby dostać tutaj rangę na nim. Tu mamy, widzimy moich widzów, którzy przed chwilą skończyliśmy live'a i, i grali ze mną, więc wy też możecie wbić na live'a i, i, i zagrać ze mną na serwerze, nie? I jeszcze chciałbym zrobić dla was konkurs, żebyście mogli zostawić tutaj komentarz z własnym nickiem i, i dostaniecie doładowanie yy, na dwadzieścia złotych. Będę losował na live'ie, więc możecie wbić na serwer, zagrać ze mną na tym CraftCube i myślę, że się tu spotkamy. Głównie gramy na Bedwarsach, nie? Więc myślę, że się spotkamy tutaj razem i zagramy. Dobra, no to w sumie by było na tyle. Tylko nagrywam to dla administracji, żeby, żeby mógł dostać tą rangę, bo, bo wiem, że na nią zasługuję, bo nie dostałem przez to, że nagrywam live'y. A przez live'ów to nie mogę dostać rangi. Nie wiem, dlaczego tak jest. Może to po tym filmiku już dostanę. Dobra, zobaczymy. Siemano wszystkim.